Piłkarze Stadionu Śląskiego z rocznika 1999 rzutem na taśmę wskoczyli na szóste miejsce w tabeli Śląskiej Ligi Trampkarzy swojej grupy wiekowej. Podopieczni trenera Arkadiusza Miedzy wygrali w minioną sobotę z Odrą Wodzisław 2-0. Mecz, jak przystało na rywali sąsiadujących ze sobą w tabeli, był dosyć wyrównany. W pierwszej części delikatną przewagę uzyskali gospodarze, ale długo nie potrafili pokonać golkipera wodzisławian. W 32 minucie piłkarzom stadionu udało się wreszcie objąć prowadzenie. Do siatki rywala trafił Adrian Rusek. Po zmianie stron wciąż trudno było wskazać zespół, który uzyskał wyraźną przewagę na boisku. Jednobramkowe prowadzenie stadionu utrzymywało się bardzo długo, a w miarę upływu czasu próby wyrównania ze strony wodzisławian były coraz groźniejsze. Dobrą formą wykazał się na szczęście bramkarz Szymon Buszka.
No trzeba przyznać, że tak, że Buffon dzisiaj bardzo dobrze bronił. Szymon naprawdę jest w optymalnej formie. Ostatnio na Podbeskidziu trzeba powiedzieć, że zagrał bardzo dobre spotkanie, wybronił nam mnóstwo sytuacji. W tym spotkaniu również udowodnił, że zasługuje na grę w pierwszym składzie, no i oby tak było dalej.
Tak jest, bardzo, słowa uznania dla naszego bramkarza, bo naprawdę kilka sytuacji uratował i jesteśmy mu za to za bardzo wdzięczni.
Buffon jest w bardzo dobrej formie już od kilku meczy i teraz to udowodnił.
Swoje okazje do podwyższenia rezultatu, głównie po kontratakach, mieli też piłkarze trenera Miedzy. Jedną z nich udało się wykorzystać tuż przed końcem meczu. Po bardzo ładnej akcji wynik spotkania ustalił Alan Kalemba.
Bardzo zacięty mecz, ale no po prostu należało nam się zwycięstwo.
Udało nam się wygrać i jestem bardzo z tego zadowolony.
No trzeba przyznać, że Odra Wodzisław to naprawdę dobry zespół. No, na jesieni z nimi przegraliśmy 3-2, teraz wygrywamy 2-0 u siebie. Na fantastycznym boisku udowodniliśmy, że potrafimy grać w piłkę, no i wyszliśmy z tego meczu zwycięsko.
Dzięki wygranej z Odrą stadion przeskoczył w tabeli swojego sobotniego rywala i sezon zakończył na szóstym miejscu. Gospodarze doceniają ten wynik, a w przyszłym sezonie chcą mierzyć jeszcze wyżej.
Tak, jesteśmy bardzo zadowoleni i nie ukrywam, że w następnym sezonie będziemy chcieli powalczyć o mistrza.
Nastroje są bardzo dobre, no, zajęliśmy szóste miejsce w tym sezonie, ale trzeba patrzeć na całą ligę, zarówno na jesień, jak i na wiosnę. Bierzemy pod uwagę to, że chłopacy zagrali naprawdę bardzo dobrze w tej lidze. Potraciliśmy punkty niepotrzebnie w niektórych meczach, ale jak widać jest wiele ciekawych zespołów i wydaje mi się, że szóste miejsce jest odpowiednie, a w następnym sezonie na pewno będziemy mieli coś jeszcze do udowodnienia.
To znaczy początek był dla nas średni, z czasem po prostu coraz więcej nabieraliśmy nowych atutów gry i myślę, że w następnym poziomie, tak jak kolega powiedział, będziemy walczyć o mistrza.
Początek nieudany wynikał z tego, że chyba po prostu musieliśmy zmienić ustawienie. Zaryzykowaliśmy z trenerem Arkadiuszem Miedzą tym, że zmienimy ustawienie w kolejnych meczach po kolejkach, w których potraciliśmy punkty i jak widać ostatnie mecze zremisowane i wygrane, w tym dzisiejszy 2-0 z Odrą pokazał, że system, który zmieniliśmy, będzie naprawdę optymalny i w następnym sezonie wydaje mi się, że w tym systemie będziemy grać i osiągać najwyższe wyniki.